Sweat Magnusa von Horna. Jak przebiegała współpraca z tym reżyserem?
<laughs> Wspaniale, naprawdę. To była moja najwspanialsza współpraca, bo y, była bardzo partnerska y, y, i, i w olbrzymim zaufaniu i też y, całej y, ekipy, bo i producenta Mariusza Włodarskiego i, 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 i wszystkich aktorów i w ogóle całej ekipy. W tej pracy nie było grama przemocy i to jest super fajne i to jest cudowna odmiana, że można robić piękne rzeczy właśnie, jeżeli płyną one z, <clears throat> z zaufania i, i z jakiegoś takiego szacunku.
I moje ostatnie pytanie, które zadaję wszystkim tutaj nagrodzonym, o filmy, które wywarły w Pani w życiu największe wrażenie, które dotknęły tych najczulszych strun. Czy jest jakaś taka lista?
Y, y, jest, ale właśnie powiem o filmie Mariusza Wilczyńskiego. Tak. Mhm.
Dziękuję bardzo i gratuluję.